Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was już do kolejnego odcinka z serii Let's Play Age of Mythology. Dzisiejsza siódma misja, a u was to chyba szósta, bo jak mówię, dwie misje przeszedłem w sumie na raz chyba, chociaż może to była jedna, a może siódma rzeczywiście, <laughs> może siódma, tam była jedna misja, ten jak I hope this works. W każdym razie, misja More Bandits, czyli więcej bandytów, można rzec, tych piratów. Krótko mówiąc, przed tym, zanim jeszcze Arkantos, znaczy już chce wyruszyć do Atlantydy, to jednak nie może tego zrobić, ponieważ jego statek został zniszczony i musi po prostu nabyć nowy w porcie, który okaże się, że jest troszeczkę uszkodzony <laughs> przez właśnie tych przestępców, ale zresztą zobaczcie to sami. Teraz już może startujmy.
This does not look good.
What happened?
Run! More bandits! Bandits!
No, you old fool. We are your own army. We returned from Troy.
Praise Zeus, the soldiers have returned.
Yes. Now what happened here?
After the army sailed for Troy, bandits attacked the city. They took our men hostage. Chiron, too.
Who is Chiron?
He does the bidding of the gods. He said a hero would come to save us.
That does not ease my mind. Perhaps we should go find him, see what he knows about this.
No właśnie, czyli mamy znaleźć jakiegoś Chirona, który jest wysłańcem bogów.
If you want to reach the hostages, I'd suggest the West Road. Ne.
Ohoho, proszę bardzo, już nas atakują jacyś. To są widać znów ci bandits, którzy atakowali nas w pierwszym odcinku, którzy pochodzą właśnie z Egiptu, są wysłańcami tego Seta, bodajże Seta. W ogóle nie poprawiłem sobie jeszcze tych teksturek, aczkolwiek właśnie ktoś mi pisał, że to wcale nie jest trudne i to jest właśnie błąd występujący często występujący na laptopach, jeżeli gracie w Age of Mythology, a że ja akurat gram, to właśnie, no też stąd właśnie chyba ten problem.
What creatures are these?
O, ale tych badietów. Tak, to są wysłańcy Seta. Aż sobie jeszcze dla pewności chciałem sprawdzić. Set, on tutaj póki co jest przeciwko nami to dość mocno. No może kiedyś tam sami zrobimy mu wjazd na chatę i ci wysłańcy Seta może zginą w końcu. <laughs> Zobaczymy. Tu jest już jakieś, powiedzmy, bo to są oczywiście mamy odbić zakładników, tych więźniów. Już tutaj w sumie straże jakieś zniszczyłem, o są jeszcze te mityczne stwory i proszę, centaury. Wydaje mi się, że ten Chiron też jest centaurem.
Where is the wise man known as Chiron?
Chiron is being held in the bandits' fort on the Acropolis. You will have to retake the city before you can attempt to rescue him.
No właśnie. Czyli tutaj można rzec, że już ci są z nami, ale najpierw musimy odbić miasto. O, spoko, już widzę. W ogóle centaury są bardzo fajnymi stworzeniami, które są stworzeniami dystansowymi. Oni strzelają właśnie z łuku. Dla mnie to jest bardzo, ale to bardzo przydatne. Zresztą zobaczcie sami. Tu są kolejni, tylko jak ich odbić? Czy tu wystarczyło podejść do nich i oni już są odbici? Chyba nie. Chyba nie. Aczkolwiek więcej, o, tu już to w ogóle bardzo dużo bandytów, jak widzicie, ale mówię wam, to nie są zbyt silni, mają 7 ataku. My mamy te nasze w miarę silne nawet centaury, widzę, więc spoko, mogą się nadać. Po prostu mogą się nadać, szczególnie, że jeszcze prowadzimy Arkantosa i Ajaxa, no a którzy, no ich sile chyba nie muszę nikomu z was mówić. Jeszcze ich nie uratowałem.
The bandits have destroyed almost everything.
Tak w ogóle...
Not quite everything. If we move quickly, we can prevent them from destroying buildings that we can use to fight them. Favor from the gods.
Tak. I właśnie tu chciałem sobie coś sprawdzić. Tu są jakieś przejęte terytoria. W ogóle nie wiem, czy w tej misji, tutaj już ci są odbici, spoko. Z tym się cieszę. Jeżeli chodzi o te takie przedmioty. Nie wiem, czy w tej misji nie trzeba ich ułożyć w specyficznych miejscach. Czy to w świątyni, czy też może właśnie dokładnie tutaj. Czy ja mogę tutaj to położyć? Nie, bo to nie jest moje. Ale to już jest moje. W ogóle mogę sobie wyprodukować troszeczkę, widzę żołnierzy, bo mam, wiecie, mam właśnie tą żywność, mam tą moc boską. Będę mógł wytworzyć prawdopodobnie jednych tych i kilku tych. No, dwóch dokładnie. Czyli i takich zbyt wielu nie ma. Wy w tym czasie niszczcie bramę wszyscy. O, ale szybciutko, no ale no nie dziwmy się. Mamy Heliopolis, którego no siła jest niewyobrażalna. W ogóle zaniosę to, nie wiem, czy to cokolwiek da, ale czy tego czasem nie trzeba było tutaj kłaść? Nie wiem. Coś tam się pojawiło, w ogóle co to daje? Aha, że łucznicy i balisty zadają więcej obrażeń. No, czyli dobrze, dobrze, że sobie to przyniosłem. Może mi to jedynie ułatwić dalsze przejście tej misji. Jeszcze się będą wytwarzać ci. No to tutaj gdzieś chodźcie. Żebym już was miał wszystkich w fajnym miejscu skumulowanych. Widać, że bandyci, no w czasie, kiedy my atakowaliśmy Troję, oni sobie tutaj, no nieźle pogrywali z tymi ziemiami, bowiem, no widzicie, wszystko zniszczone, dosłownie prawie, że wszystko zniszczone. Nie fajnie, nie fajnie. Kurde, może nie skupiajcie się tak na tych jednym jakimś tam, czy tam dwóch. Chociaż nie, no dobra, oni już teraz tu podeszli. Arkantos już nic nie trzyma, może walczyć. Za chwilę zniszczymy im tutaj to ich miejsce. Oho, ho.
No to ciekawe, no to ciekawe, troszeczkę mamy przeciwników. Czy jest tu ktokolwiek silny, na kogo można użyć? Nie, nie widzę tu silnych, żeby używać, wiecie, błyskawicy. Siły sobie moich też na razie nie będę zwiększać, może potem się przyda. Bo jeszcze trochę mapy do odkrycia. Ci bandyci na pewno tutaj ogarnęli jeszcze trochę terenów. Czy to wszyscy? Tylko tyle, na tyle was stać? Czyżby tylko? Ho, ho. O, te są słabe. Te to Arkantos i Ajax na luzie niszczyli. Ale to mi się przyda do zniszczenia wieżyczki. Niech wieżyczka padnie. A jak ona padnie, no to już jest połowa sukcesu. Wszyscy się skupić na tym. Ci niech padnie tylko... O, zobaczcie. Hydra ma już dwie głowy, to znaczy, że już troszeczkę walczy. Nie, trzy, przepraszam. Czyli już widocznie trochę walczyła te głowy, jeszcze ich ilość może się zwiększyć. I to jest bardzo fajne i naprawdę fajne. <laughs> Okej. To już zniszczone, teraz zniszczcie to za chwilę. O, skorpion. No myślę, że skorpion to w końcu ktoś, kogo można zabić, bo skorpiony nie są słabe, to są również jednostki, które można wytworzyć, jeżeli ma się po prostu armię w Egipcie. Jeszcze nie zniszczyliście? Lol, coś wolno. To widzę, że coraz więcej i tak takich wolnych żołnierzy jest tu wytwarzanych.
The city has been recaptured. Now we can use these buildings.
Aha, czyli mogę teraz użyć... O, i zwiększyła mi się znacznie ilość żywności, więc też spoko. Są stajnie głównie, są łucznicy. No to stajnie, ze stajni będziemy produkować trochę jak pewną ilość żołnierzy. Niech ich tu w miarę dużo będzie. Łucznicy to nie, oni też złota kosztują trochę, więc nie będzie mnie za bardzo na nich stać, ale o, tutaj z włóczniami też kilku sobie stworzymy. No nie, no zobaczcie, niszczy moją własność. Jak on śmiał. A w tym czasie muszę wszystkich w ogóle jakoś troszeczkę przegrupować. Wszystkich przegrupować, zniszczyć tutaj oczywiście bramę. No chodźcie niszczyć bramę, bramę. Panowie i panie. Czy tu kogokolwiek zostawiłem? Nie, tu już chyba nigdzie żołnierzy nie zostawiłem przez przypadek. Wy jak się już tu wytwarzacie, to gdzieś tutaj. Nie, że tam. Dobra, kolejni do walki. To będzie forteca, ale to jest nasza chyba, więc... A może sobie zwiększmy obronę naszych jednostek. Jak widzicie, to nie zwiększa obrony nawet samym centaurom, tylko po prostu tym, którzy noszą zbroję, czyli tych moich zwykłych żołnierzy, tych konnych, tych nawet chłopi mają zwiększoną i to znacznie obronę. Wow, ich obrona jest naprawdę teraz potężna. Nie mogę nic zarzucić. Dobra. Trzeba będzie tutaj udać się, ale gdzie jest sam ten Chiron, to nawet nie wiem. O, chłopi, chłopi, walczyć z nim, ze skorpionikiem. Widzę, że ci bandyci to się naprawdę głównie skupiają <laughs> właśnie nawet nie na mnie, nie tyle co na mnie, co właśnie na tych zwykłych chłopach, którzy tu chodzą. Coś tu w ogóle było?
No a proszę, tu było jeszcze do zdobycia jeden artefakt, ale... O, nie, <laughs> po prostu nie będzie mi się chciało nosić aż tyle. Wow, ile ja tego mam teraz, mnóstwo. A nie, to tych jeszcze nie mam dla siebie, ale będą, już mam dwa, więc te pewnie kolejne też będą moje. Okej. Tu już nie mam złota, więc nikogo nie wytworzę. Wy możecie dalej tu atakować. Wy możecie niszczyć chociaż mur. Mur, cokolwiek. Bo a wieżyczka zaraz padnie. Myślę, że to za sekundkę też będzie moje, o ile zniszczymy chyba... Chyba jak zniszczymy od razu, wiecie, właśnie tutaj wszystkich tych żołnierzy, tą świątynię, to będzie moje, ale jeszcze nie jest.
Good. We've recaptured all but the Acropolis.
Tak. I teraz moje? Tak, teraz moje. Zwiększyła mi się ponownie żywność i jak widzicie nie tylko żywność, bowiem również ilość złota, ogólnie wszystkich surowców.
We need a strong army to seize this Acropolis.
Więc fajnie, fajnie. Tak, silna armia. Za chwilę już będzie silna armia. Myślę, że tą bramę, mając 4 Helopolis, możemy zniszczyć bez najmniejszych problemów i to dosłownie w chwilę. Ja na to liczę, a jak będzie, zobaczymy. W ogóle za chwilę sobie możemy zacząć uzdrawiać moich żołnierzy, no bo why not? Tu mi idzie ta armia, która chce mi coś tam niszczyć, ale chyba nie powinienem się przejmować tym zbytnio. Jak chcą, to niech niszczą. Rozwalimy bardzo szybko tą bramę i zajmiemy się wieżyczką, która padnie też w chwilkę dosłownie. Chociaż te będą mogły się skupić na tej wieży, a reszta niech się skupi po prostu na tej wieżyczce. Okej, chodźcie walczyć. Jeszcze się będą wytwarzać jeszcze, no to dalej, dalej niech się wytwarzają, żeby po prostu później nie trzeba z nimi chodzić. A ci mi tutaj dalej idą gdzieś tam niszczyć zwykłe budyneczki. O, jakiejś magii użyli i powstały znów te wadiety, czy cholera wie jak to się <laughs> powinno wymawiać. Ale tu jest, o właśnie, już stronghold, czyli forteca. Tak wyglądają fortece, różnią się wyglądem od zwykłych tych, które, wiecie, znajdują się w Grecji. Ohoho. Dobra, wy się skupcie na armii, a reszta, wszystkie Helopolis na fortecy. No, nie musi być łatwo wcale. Nie mogę nic zarzucić, bo armia widać jest silna tutaj przeciwnika. I to nawet bardzo silna. Tego trzeba jak najszybciej zniszczyć tą fortecę. W ogóle to byli jacyś chłopi? Nie, tu nie było chłopów, żeby wytwarzać, żeby mieć... O, ale... O cholera, ja tu zostawiłem armię. O w dupę. To dlatego mam tak, wydaje mi się, przewaga wroga aż tak nadto przytłaczająca nawet. Nie, skupcie się na fortecy. Zniszczenie jej to jest już część, ogromna część sukcesu. A wy tam gdzieś tam jedziecie, a ty już niszcz tutaj tych. Helopolisie. Dobra, walczyć, walczyć z tamtymi.
Cholera. Te mi jakoś tutaj dziwnie jadą, ale spoko, damy radę. Nie chłopów, chłopi to teraz najmniejszy problem mój. Dobra, więcej łuczników. Czy dwóch to zaś tak nie zaś dużo więcej, ale jednak. Dobra, może zniszczcie mur i zaraz podejdziecie pod tamto, aczkolwiek nie, dobra. Nie ma sensu, bo już forteca pada. Już za sekundkę zostanie zniszczona. Tu chyba jest więzień, Chiron.
I have awaited your arrival.
Czyż nie? Tak. I to był właśnie Chiron. Teraz pewnie będzie filmik, w którym zostanie on nam troszeczkę przedstawiony.
Thank you for returning the city to us.
You're welcome. We did not find the other prisoners, however.
The bandits were led by a man called Kemsyt. He marched the prisoners to the North Road. Those guarding us spoke of putting them to work, building something there.
Ajax, gather our troops. We'll take what stores we have in the ships and whatever these people can offer.
No właśnie, i jest koniec tego scenariusza. I z tego, co dowiedzieliśmy się od Chirona, jeszcze nie znaleźliśmy wszystkich więźniów, ponieważ z tego, co on sam mówi, niektórzy zostali przewiezieni na północ, północną drogę, gdzie są zmuszani do budowy czegoś. Jeszcze nie wiemy czego, ale wiemy już, że uczestniczy w tym Kemsyt. Pamiętacie, to sługa tego wielkiego cyklopa. No cóż, na pewno spróbujemy w kolejnej misji powstrzymać go, na pewno spróbujemy ocalić resztę tych zniewolonych, przede wszystkim chyba centaurów, ale może też zwykli chłopi zostali zabrani do pracy. No zobaczymy. W każdym razie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to już teraz nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. Ja, moi drodzy, z Wami się już na dzisiaj żegnam. Cześć i czołem. Narka!